Halo, z tej strony Pedro, a w tym materiale będziemy speedrunowali grę, czyli przechodzili ją na czas, ale przy użyciu koła fortuny. Jak w tym momencie możecie zobaczyć na ekranie, pojawiło wam się koło fortuny, na którym jest 5 opcji. Tylko koty, tylko psy, tylko króliki, 30 sekund najlepszy pet w grze, albo dowolne pety i to koło fortuny co 5 minut będzie decydowało, jakimi zwierzakami będziemy aktualnie przechodzić grę, ale żeby nie było nudno, mam tutaj najlepszego peta w ekwipunku i jego będę używał przez pierwsze 30 sekund, tak żebym od razu potem mógł sobie kupić jakieś fajne pety, czy to koty, czy to psy, ale nie będę się ruszał spoza pierwszej mapki. Dlatego widzowie, zostawcie na samym starcie bardzo dużo subskrypcji, bardzo dużo łapek w górę i zapraszam was do oglądania tego odcinka, ponieważ wydaje mi się, że turbo warto. Jak widzicie, licznik jest w prawym górnym rogu i dam sobie 30 minut na przejście gry. Zobaczymy, czy uda mi się przejść grę w 30 minut. Ja zakładam sobie tutaj tego jednego zwierzaka, klikam rozpoczęcie timeru i zaczynamy. Oczywiście widzowie, jak widzicie, będziemy dostawali bardzo dużo rank upów, będziemy zarabiali bardzo dużo coinów, ale to robię tylko i wyłącznie dlatego, żeby cały speedrun po prostu nie był nudny do oglądania, żeby mógł mieć jakieś pety na samym starcie, bo nie oszukujmy się, ale tylko króliki albo tylko psy są bardzo, ale to bardzo rzadko spotykane, dlatego już sobie tutaj dajemy triple coiny, triple damage i rozwalmy jeszcze jak najwięcej da się tych skrzynek. Tą, jeszcze jedną i już najlepszego peta nie używamy. Do tego teraz widzę, musimy szybko bardzo polecieć do naszego koła fortuny i wylosować, jakimi zwierzakami będziemy grali. A więc tak, co nam się wylosuje? Oczywiście timer leci cały czas, wy go prawdopodobnie teraz nie widzicie, ale naprawdę on jest kozacki. Dowolne pety, czyli na samym starcie wypadło nam bardzo, ale to bardzo łatwo, ponieważ będziemy mogli tylko i wyłącznie normalnymi petami grać. Co to znaczy, widzowie, normalne pety? Normalne pety to jest po prostu wybieram sobie, jakiego peta chcę i lecimy, ale najpierw, żeby to zrobić, oczywiście muszę przejść troszeczkę frakcji, troszeczkę map, bo nie oszukujmy się, no nie będziemy korzystali z tych jajek na pierwszym poziomie, skoro możemy lecieć dalej, dlatego lecimy dalej, odblokowujemy sobie to wszystko, lecimy też na upgrader i pamiętajcie o bardzo, ale to bardzo ważnej rzeczy, widzowie, jeżeli speedrunujecie albo jeżeli przechodzicie grę, to po prostu musicie sobie dawać upgrade'y. Jak widzicie, licznik leci cały czas, minuta 30, nic nie oszukuje ani nic, możecie sobie policzyć i zaczynamy. Co kupujemy? Przede wszystkim musimy sobie, widzowie, kupić player speeda, ponieważ to jest rzeczą obowiązkową. Dodatkowo musimy sobie kupić pet Strength'a. Dlaczego pet Strength'a? Ponieważ dzięki temu nasze pety są silniejsze, a nie muszę wam tłumaczyć, jak bardzo to jest OP, a kupmy to nawet na maksa, bo to jest chyba najlepszy enchant. Dobra, tutaj to kupmy orby, dobra, orby też na maksa, jeżeli mieliśmy przez tyle czasu tego peta, to mogliśmy go wykorzystywać, to też na maksa i w tym momencie jesteśmy bestiami. Muszę lecieć dalej, mamy dowolne pety przez 5 minut, czyli wylosowaliśmy to w pierwszej minucie, czyli do szóstej minuty możemy używać tylko dowolnych petów. Wydaje mi się, że jest to spoko, albo zróbmy tak, że do piątej minuty, no bo by mi było po prostu za łatwo. Więc dobra, Wejdziemy na tą krainę i potem tepnę się do bazy i wybiorę jakieś sobie dowolne pety, żebym mógł przechodzić tą gierkę dalej. Chociaż w sumie, czy muszę dawać sobie, czy nie mogę jeszcze tego przejść i... Dobra, zrobimy tak, że odblokuję jeszcze tą mapkę, kupię sobie oczywiście teleport na sam start, na shopa, tak żeby po prostu dużo szybciej móc się tutaj teleportować. Dobra. Odblokowaliśmy sobie Winter, więc jest, znaczy to jest Glacier i teraz idziemy do bazy i jakie jajko jesteśmy w stanie kupić za milion? Okej, mamy tutaj jakieś jajko za 650 tysięcy, z niego może nam wylecieć jaki chcemy pet. Dobra, dostaliśmy doga, czyli liczmy na to, że w następnym kole fortuny po prostu dostaniemy psa, wtedy by to dla nas było super. Oczywiście, jeżeli mi się w danym momencie, załóżmy, wylosuje kot, a będę miał psa w ekwipunku, no tego po prostu nie będę używał. Myślę, że zasady są tutaj jak najbardziej jasne. Dobra, otworzyłem sobie oczywiście te dwa szybko jajka, tutaj stoi moje główne konto, jakbym musiał sobie coś przerzucić, ale myślę, że nie będzie takiej potrzeby. Tutaj są jeszcze coiny, więc pozbierajmy te coiny i otwórzmy więcej jajek. Jeju, ile to jest coinów, ile tu coinów zostało. Widzicie, tak właśnie działa ulepszenie orba, mamy jeszcze 4,5 miliona coinów, więc ja tutaj, widzowie, lecę po to jajko, ale teraz pewnie też zapytacie, Pedro, dlaczego otwierasz to jajko? Ponieważ to jajko jest turbo opłacalne. Są w nim psy, są w nim koty, ale nie ma w nim królików. No to jest niestety problem. Ja tutaj nie będę używał Lucky ani Ultra Lucky i jest to, widzowie, taktyka. Dlaczego? Ponieważ chcę mieć jak największą szansę na te koty albo na te psy, więc zobaczymy. No niestety nam leci Renifer, którego bardzo nie chcę, ponieważ jest on z petem zbędnym i to 3 razy z rzędu mi poleciał. Co tutaj się dzieje? No dajcie jakiegoś kota albo psa, żebym miał czym grać. Dlaczego dostaję czwartego Renifera pod rząd? Przecież na niego nie jest taka mała szansa, taka duża szansa. No nie wiem. Coś się zepsuło, widzowie. Coś się zepsuło chyba w tym jajku. Taką... Dobra, jest Snowdog. Liczmy na to, że następne będą psy, bo już mam dwa Snow Dogi i mnie nie stać. Niestety mnie nie stać. Więc lecimy na Glacier tutaj i rozwalamy pety. Mamy jeszcze 30 sekund na to, żeby używać jakich chcemy petów. Dlatego tego zdejmuję, tego zakładam, tego zdejmuję, tego zdejmuję, tego zakładam, tego zakładam. Jak widzicie, nie używam tego najlepszego peta w grze, ponieważ to by było oszustwo. Dobra, mamy jeszcze tyle czasu. Dobra, to ja farmię jak najwięcej coinów się da z tymi petami i za 15 sekund lecimy na koło fortuny i zobaczymy, co nam z tego wydropi. Oczywiście potem wam będę robił cięcia, bo tutaj się naprawdę mega dużo działo na samym starcie, więc nie było po co wam robić cięć. Dobra, cyk, cyk, cyk. 5 minut i lecimy oczywiście, widzowie, na koło fortuny i sprawdźmy, co nam dziś teraz wylosuje koło fortuny, dlatego losujemy. Mam nadzieję na 30 sekund najlepszego peta albo chociaż na jakieś psy czy coś takiego. Znowu dowolne pety, <laughs> ja nie mogę. Dobra, mam dużo szczęścia, czyli do 10 minuty gramy tylko i wyłącznie dowolnymi petami, co w sumie mi ułatwia grę. No nie oszukujmy się, widzowie, ułatwia mi to grę i mogę dzięki temu sobie nafarmić jak najwięcej coinów i jest szansa w ogóle, że przejdę tą grę, dlatego ja zabieram się, widzowie, za farmienie i widzimy się za niedługi czas. Dobra, widzowie, odblokowujemy kolejną mapę i ja zabieram się za farmienie dalej. Jeszcze mam, jak widzicie, lekko niecałe 4 minuty do robienia sobie jakimi chcemy to petami i potem będzie prawdopodobnie trudniej, dlatego ja zabieram się za farmienie, jak będę miał 50 milionów, to się do was odezwę. Okej, widzowie, kręcimy kołem fortuny, czym teraz będziemy grali przez następny okres czasu. Już mam tak naprawdę coiny na następną arenę i teraz gramy niestety tylko i wyłącznie kotami, dlatego ja muszę swoje pety wszystkie, ale to wszystkie pozmieniać i lecimy oczywiście dalej, więc ja idę, widzowie, do shopa i miałem już coiny na kolejną krainę, ale będę musiał teraz poszukać jak najlepszych kotów. Gdzie są te koty? Czy to jest kot? Tak, to jest chyba kot, tak mi się wydaje, miejmy taką nadzieję, bo jak nie, to stracę 6 milionów. I jest to Desert Cat, super, są to koty, czyli mogę je otwierać. Dobra, otwieramy tutaj, widzowie, czyli do 15 minuty tak naprawdę mogę używać tylko kotów, więc dobra, tutaj 4 koty bym chciał, żeby mi wyleciały. Bobcat to też jest kot, to też jest kot, widzowie, Bobcat to też jest kot, czyli super, że mi wyleciały koty, no bo chyba tutaj same koty lecą, dobra. Więc oczywiście sobie zmieniam wszystkie te 4 moje pety na tylko i wyłącznie koty. W sumie to całkiem spoko jest, nie? Mi to odpowiada, nie będę oczywiście marudził. Teraz zbierzenie, jeju, co to za słowa, teraz zebranie 50 milionów coinów nie powinno być dla mnie problemem z takimi petami, więc ja się zabieram i w 15 minucie, widzowie, będziemy robili dalej koło fortuny, więc na pewno przejdziemy pierwszy świat, a co będzie dalej, to zobaczymy. Okej, widzowie, 50 milionów zebrane i jesteśmy na ostatniej krainie. Tutaj, żeby to zebrać, potrzebujemy aż 250 milionów. No tej skrzynki to chyba nie uda mi się w takim krótkim czasie rozwalić, więc muszę bić ten safe i jeszcze przez 2 minuty mogę grać tylko kotami, a potem zobaczymy, co mi się wydropi. Oczywiście nie mogę marnować tych coinsów i od razu lecę i od razu je muszę pozbierać, bo wiecie, milion do miliona i to 250 milionów się powinno zbierać. Całe szczęście, że wbiłem bardzo dużo tych rank i dzięki temu mam i triple coiny, i triple damage, dzięki czemu się gra naprawdę dużo łatwiej, dużo przyjemniej i zobaczcie, że ja nawet z rozwaleniem tego sejfu będę miał duże problemy tymi petami, dlatego prawdopodobnie poczekam do następnego, do 15 minuty, no i potem wymienię sobie pety na jakieś lepsze. Mam nadzieję, że może 30 sekund z najlepszym petem będzie coś takiego, no nie wiem, zobaczymy, dlatego słyszymy się za minutę. Dobra, jak widzicie, mój czas z kotami już dobiega końca, dlatego ja muszę sobie szybko przyjść na koło fortuny i zobaczyć, co mi teraz wylosuje. Dowolne pety albo 30 sekund z najlepszym petem, proszę, to by mi się tak przydało.
Dowolne pety, czy tylko... Dobra, tylko koty nie są złe, więc przez kolejne 5 minut znowu będę grał tylko kotami. Ja na to jak najbardziej nie narzekam, ponieważ nie muszę zmieniać swoich dotychczasowych petów i mogę sobie farmić dalej. Fakt faktem, lepszy by było 30 sekund z najlepszym petem, no nie będę mówił, że nie. No ale ja jestem i tak bardzo zadowolony, ponieważ jest szansa, że uda się uzbierać te 250 milionów. Jesteśmy dopiero w połowie czasu, a ja już jestem bliżej niż dalej do wejścia do Fantasy Worldu, dlatego to będzie pierwszy speedrun, w którym mi się to prawdopodobnie uda. 250 milionów, czyli idziemy po prostu do Fantasy Worldu i jeszcze mam minutę, gdzie mogę tylko i wyłącznie sobie wszystko robić kotami, dlatego zobaczymy, jak to wyjdzie tutaj. Tutaj coiny, o, dostaliśmy 1000 na start, więc chyba jeszcze nie możemy i tak kupić jajka. Jak tutaj, nie, tutaj coiny też będą bardzo szybko spadały, więc nie ma z tym problemu, ale pierwszy, ojejku, ale tutaj będzie mało coinów zarabiane. Chyba że te lootbagi jakoś uratują, bo to co się, dobra, lootbagi ratują całą sytuację, więc nie ma się tutaj czym martwić, więc jeszcze sobie minutę dofarmiam i widzimy się już na kole fortuny. Dobra, jak widzicie, 20 minuta wybija, więc ja już się przenoszę na koło fortuny i zobaczymy, co mi da. Dowolne pety albo 30 sekund z najlepszym. To mam nadzieję, bo to będzie po prostu najprostsze. Tylko psy. Czy są jakieś psy na Fantasy Worldzie? Nie mam tak szczerze zielonego pojęcia, dlatego trzeba będzie to sprawdzić. Ja się tym oczywiście nie przejmuję. Tutaj mi oczywiście wyleciało. O nie, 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 nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę. Zdejmij mi to. Dobra, nie mogę rozwalać przecież kotami w tym momencie, więc mam 100 tysięcy. Jestem ciekawy, czy jest tutaj jakiś pies, którego mogę kupić. Mam nadzieję, że tak. Mogę to też sobie znaleźć oczywiście na Diki, czyli wpisujemy dog i szukamy w dół. Czy jest tutaj? Nie, to jest na... Ojeju, nie ma. Będę musiał się cofnąć do tego pierwszego świata, no bo tutaj nie ma, widzowie, psów. Naprawdę. Z tego co widzę, to w tym pierwszym jajku nie ma żadnego psa. Po prostu, widzowie, nie ma, dlatego ja muszę się cofnąć szybko na shop. Tutaj sobie oczywiście kupię teleport za 20 tysięcy gemów, bo mnie stać. Dopiero jest Angel Dog w jajku za 30 milionów. No i ja nie wierzę. Ale ten challenge się tutaj nagle będzie trudniejszy. Tutaj jest dog na 43%. O, ja nie mam pieniędzy. I ja nie wierzę, ja nie mam pieniędzy. Muszę sobie kupić, muszę szybko lecieć do cave'a. Tak, a czemu nie mogę? Aha, bo to jest tech entry. No i muszę tutaj zacząć rozwalać. No nie, załóżcie się pety. A nie, przecież ja nie mogę używać tych. Jejku, ale nie, no dobra, wiecie co, widzowie? To wyzwanie zaczyna się robić turbo ciężkie, ponieważ ja nie jestem w stanie nic teraz wyfarmić. Dobra, czy ja mam jakiegoś... A, przecież ja mam tutaj dwa psy, zapomniałem. Tylko psy, tak? Tylko psów mogę używać, prawda? Mam nadzieję, że tak. Czekajcie, czekajcie, bo nie pamiętam. Dobra, tylko psów mogę używać. Jejku, ale ten challenge się nagle pokomplikował. Dobra, otworzę jeszcze to jedno jajko. Proszę, pies, daj psa, daj psa, daj psa.
Nie chcę tego jelenia, nie, ja go muszę oczywiście zrobić tak, tak, tak. Lecimy na cave'a i w cave'ie musimy rozwalać tymi dwoma psami do momentu, aż nie będę miał więcej pieniędzy, dlatego ja farmię, ale te 3 minuty to po prostu będę tak farmił, żeby sobie farmić, więc widzimy się za chwilę. Dobra, jednak postanowiłem zmienić taktykę. Ja przez te po prostu 2,5 minuty będę rozwalał tutaj jakieś najsłabsze coiny, tylko po to, żeby mieć ich jak najwięcej i liczyć na to, że dostanę dużo lepszy drop potem, bo to będzie takie ryzyko, ponieważ jeżeli jeszcze raz dostanę psy albo króliki, no to będzie katastrofa, ponieważ nie będę miał zwykłych coinów, no i po prostu dalej się nie ruszę, ale udało się wbić do Fantasy Worldu. Mam nadzieję, że dostanę to 30 sekund z najlepszym petem, bo to mi nawet da możliwość odblokowania tych Angel Petów i będzie super, dlatego widzimy się za 2 minuty na kole fortuny. Dobra widzowie, jak widzicie 24,55, dlatego ja lecę na koło fortuny i zobaczymy, co tutaj wydropi. Tylko nie psy i tylko nie króliki. Z reszty petów będę zadowolony. Zobaczymy, a jeżeli chcecie kolejny odcinek właśnie z takiej serii, to napiszcie mi o tym w komentarzu i są to tylko psy. Ja nie mogę, tragedia, no nikt nie mówił, że będzie łatwo, ale to, co się teraz wydarzyło, to jest istna, widzowie, katorga, bo ja sobie wejdę do kolejnego świata, ale co z tego, skoro ja nie mam, widzowie, petów? Ja nie mam petów, bo tymi petami tam nic nie zrobię, dlatego odblokuję sobie ten pierwszy portal i niestety muszę lecieć na wulkanu, farmić sobie po prostu psy, dlatego ja to odblokuję, idę sobie na wulkano, a to znaczy bardziej na cave'a, no i tutaj będę sobie farmił zwykłe coiny do momentu, aż po prostu nie wybije licznik, albo no nie wiem, co się stanie, więc słyszymy się za niedługo. A widzowie, jeżeli obejrzeliście odcinek do tego momentu, to napiszcie w komentarzu słowo koniec, będę wtedy wiedział, że oglądaliście odcinek do końca i będzie mi wtedy bardzo, ale to bardzo miło. No i oczywiście zaproście znajomych, a ja lecę farmić dalej. Okej widzowie, na samo zakończenie, ponieważ jak widzicie timer już leci do zera, otwórzmy sobie jajko, gdzie możemy dostać doga, dlatego ja klikam end, zobaczcie, jak mi się udało kliknąć end i otworzę sobie to jajko, no i pokażę wam, co udało mi się zrobić tak naprawdę przez te 30 minut. Nawet wyleciał pies, który ma 2000 statystyk i z takim psem by mi się dużo łatwiej grało, no ale już niestety czas dobiegł końca. Moim wynikiem jest Ocean Island, do którego udało mi się kupić wstęp, ale nawet to i nie byłem. Pierwszy raz tutaj jestem, więc ja wam serdecznie, widzowie, dziękuję za oglądanie tego speedrunu. Dodatkowo w komentarzu napiszcie mi, jaki chcecie następny speedrun, albo z kołem fortuny, albo bez niego, albo jaki chcecie kolejny odcinek. Bardzo serdecznie dziękuję wam za obejrzenie. Dzisiaj o godzinie 19, po 19 będzie jeszcze jeden odcinek z nowego update'u, dlatego zapraszam do oglądania. Trzymajcie się, siemano! Standardowo dwie bardzo ważne informacje na sam koniec materiału, a więc tak, pierwszą z nich jest oczywiście mój serwer Discord, do którego link macie w opisie. Macie tutaj darmowe serwery do Pet Simulator X, codziennie macie tutaj mega dużo konkursów, codziennie jest jakiś konkurs na Robuxy, pety albo gemy, w zależności od tego, Jaki mamy dzień. Dodatkowo widzowie, zobaczcie, ile jest tych prywatnych serwerów. Bardzo dużo osób chce robić serwery 2.8 coin multa, dzięki czemu zarabiacie więcej coinów, więc zapraszamy bardzo serdecznie, link do Discorda macie w opisie, a jeżeli po prostu nie macie konta Discord, to je załóżcie, bo jest w 100% darmowe założenie konta Discord, tak samo jak dołączenie do naszego serwera. Dodatkowo najszybszy kontakt ze mną, mega fajni ludzie, więc jeżeli szukacie ludzi do gry, to też zapraszamy. Drugim bardzo ważnym info jest oczywiście moja grupa Roblox, też macie link do niej w opisie. Zapraszam każdego, tutaj klikacie Join Group, już jesteście w grupie, już jesteście częścią naszej społeczności, a jeżeli ktoś ma troszeczkę wolnych Robuxów, no to zachęcam do kupienia jakiejś koszulki z mojego sklepu, dzięki temu wspieracie moje odcinki. Tutaj chciałbym pozdrowić bardzo serdecznie ostatnie osoby, które zakupiły koszulki. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka. Trzymajcie się, siemano!